Witam wszystkich serdecznie na kolejnym specjalu, który kręcimy tym razem we Włoszech. Generalnie mamy do zwiedzenia mniej więcej taki rejon, jak tutaj widzicie. Co znajdziemy? No tak naprawdę dość standardowo. Liczymy na skolopendry, mrówki. Chciałbym znaleźć tarantulę, bo doszły mnie słuchy, że właśnie w tym rejonie, w którym na tym wyjeździe jesteśmy, żyją Lycosa tarantula, czyli tarantula włoska. To są, wiecie, te prawdziwe z krwi i kości tarantule i moim marzeniem od zawsze było, żeby je spotkać w naturze. Niestety nigdy nie było okazji, może dzisiaj się uda, ponieważ już specjal z Włoch kiedyś kręcony był, ale wtedy tutaj byłem z rodzicami i tak nie do końca miałem wpływ na to, gdzie jesteśmy, w jakim parku narodowym, jeśli już w ogóle jakiś park narodowy był, lądujemy, więc teraz jest o tyle spoko, że to ja decyduję o tym, jak tutaj sytuacja wygląda i liczymy na to, że fajne rzeczy znajdziemy. To tyle w roli wstępu, zabieramy się za poszukiwania. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w rezerwacie, do którego dostać się to graniczy z cudem i dodatkowo na nasze nieszczęście przyszła burza. Tam latają pioruny. Latają? Trzaskają.
Trzaskają.
Tam trzaskają pioruny, no i właśnie zaczęło padać, w związku z tym jedyny dzień, kiedy jestem tu, gdzie chciałem być, muszę odpuścić, bo pada deszcz. Bardzo źle. Znaczy tam deszcz to pal 6, ale tam są strasznie wielkie pioruny, więc głupio jest być na zadupiu w dziczy, gdzie są pioruny. Więc musimy wrócić, ale udało mi się złapać jedną jaszczurę. Zwróćcie uwagę na jej ciekawe niebieskie akcenty na ciele. Niestety nie wiem, co to za gatunek jaszczurki. Niemniej wam się już ona pokazuje. Bardzo popularna we Włoszech. Jest ich dużo, naprawdę. Świetnie biegają po drzewach, naprawdę. Zwróćcie też uwagę, jak fajnie jej się kończą łuski na głowie i zaczyna szyja i ogólnie całe ciało. O, uspokoiła się trochę, może ją puszczę i zobaczymy ją od góry. Uciekaj! Także moi drodzy, słabo. W ogóle to jesteśmy w takim totalnie dzikim, nie wiem, wejściu do najprawdopodobniej tartaku. I musimy odpuścić, bo leje. Niestety. To była możliwość, jedyna możliwość jakiegoś wilgotnego obszaru we Włoszech najprawdopodobniej. Ale mamy dość napięty plan i trzeba stąd spadać. Jeśli chodzi o urodzaj pod kamieniami, no to w tym miejscu jest dość słaby. Nie będę was oszukiwał, nic tu nie ma. Ziomy, trafiliśmy do opuszczonego motelu, który jest tak naprawdę pośrodku gór. Tu jest jeszcze piesek. Nie omieszkam sprawdzić, jak tam jest. Mam ze sobą lampę, więc nic mi nie grozi. Problem jest taki, że Ania nie chce ze mną iść. Więc muszę iść sama. A ja się boję, bo tam sobie wszedłem już na przykład w to pomieszczenie. No i... Dobra, ważne, że mam lampę. Mam lampę, więc tak naprawdę nic mi nie grozi. Natomiast dążę do tego, że boję się, że tutaj mieszka jakiś bezdomny i się go wystraszę. Gdzie mam iść najpierw?
Okej. Nie no, z taką lampą to można. Ło, patrzcie na ten monitor. Taki stary monitor, a tu jest winda. Ciekawe. Biureczko, no, recepcja była. Ciekawe, czy będzie jakiś papier, który nam powie, jak dawno to było. Wow. Ty, może se wejdę tam. A wejdę se. Jest recepcja. O, jakiś przystojniak nawet. Czekajcie, będzie? A jest, 05. O, 2004. 15 lat stoi puste. Wow. Wow, kurde. Ja się boję. Dobra, idziemy do góry. Z taką lampą to ja se mogę, kurde. Tam nie idę. Ale do góry chętnie. No, patrzcie na te schody, kurde. Pierwsza klasa. Jakieś pająki. Absolutnie nic specjalnego. Ło, tam było spalone. O kurde, ja tam nie idę, nie ma szans. Nie idę do spalonego, bo wiecie, co mi się przypomni? Był ten horror lustra. Tam też był spalony ten. Nie ma szans, do spalonego nie idę. Tu się mogę przejść trochę. Okej. Jakieś zwierzaczki. Nie bardzo. O, patrzcie, nawet są podstawki jeszcze od ekspresu. O, jaki tarasik! No, no. A, zobaczcie. To płonęło. Wszystko czarne. O kurde, tam są nawet zasłony, ale ja tam nie idę sam, nie ma szans. O, nie ma szans, że tam pójdę. Zobaczcie, jak pięknie. Bardzo spoko. Czyli hotel umarł w wyniku pożaru. Wow, co tu się stało? Tam u góry są gniazda jaskółek. Kuchnia? O, sprawdźmy, co tu było. No, kuchnia. Tu była kuchnia. Aha, no tak, czyli ten główny hol to była stołóweczka. Wow, nieźle. Da się tu zejść tędy, powiedzmy? Takie, wiecie, szybkie zwiedzanko.
Patrzcie. Materace, szafeczki. Kibelek hotelowy. Ło, jest dywanik, moi drodzy. Więc plażunia. I kurde. Ale mieli stylówę, nie? Ale całkiem spoko. Dobra, coś jeszcze? O, są zasłony. Przerażają mnie te zasłony. O kurde. Ołe, tu wali gównem, to ja tu nie idę. A jeszcze to jest przerażające, patrzcie. Holy fuck. Dobra, obstawiam, że tędy stąd wyjdę całkiem. No jak pięknie oświetlone. <laughs> Nieźle. Dobra, słuchajcie, minęły 3 godziny drogi i ponad 200 km. Cały czas pada, czajcie? Natomiast, kochani, patrzcie, co tu znalazłem. Euscorpius. Generalnie nie chcę się chwalić, ale naprawdę doskonale wiem, gdzie we Włoszech <laughs> szukać skorpionów. No i tak szczerze mówiąc właśnie liczyłem na to, że tutaj Euscorpiusa dostrzeżemy. Pewnie jesteście ciekawi skali tego skorpiona. Jest on aż taki ogromny. Jeśli chodzi o siłę jadu Euscorpiusów, bardzo niska. Ja kiedyś dałem się w ogóle ukąsić Euscorpiusowi specjalnie i nawet nie poczułem ukucia, tylko tak lekko mi zdrętwiała dłoń i tyle. Mogą żyć w grupach, to jest ważne. Można sobie kupić załóżmy 10 czy 20 takich Euscorpiusów. Oczywiście odłowić nie wolno, prawda? No i wtedy można je trzymać w grupie, więc to też jest spoko. On się właśnie tam schował w swoją norkę. Ojej, jak się fajnie schował. Dobra, zamykamy go. Rozkmincie, że pod co trzecim kamieniem <laughs> siedzi Euscorpius. Naprawdę, myślę, że jakbym tutaj godzinę popodnosił kamienie i chciał je odławiać, to bym ich chyba z 50 złowił, mówię wam. Pod prawie każdym kamieniem siedzi Euscorpius. Bardzo chciałbym wam pokazać tego pająka, tylko że jest cholernie ciemno, a pająk jest bardzo malutki. Ja podkręcę ISO, więc jakość będzie słabsza, ale zobaczcie, jaki to jest pająk. Cholera, bliżej nie będę. Także nie pokażę wam go bardziej niż teraz. Ała, ja jestem tak grubo w lesie i cały czas pada. I za każdym razem jak się zahaczę o to, no to na mnie spada jeszcze więcej wody. Także to tyle. W międzyczasie od zwierząt pokażę wam tak na szybko miasto.
Jedziemy w teren do rezerwatu przyrody, no i tyle. Ej, zobaczcie, napotkaliśmy, no dzikie to raczej nie, natomiast tam widzimy w oddali osła, który jest przepiękny, brązowy osioł, a gdzieś tu, wow, ale to czekaj, to wszystko są osły?
Nie, nie, to są konie. A to nie ten, to jest osioł.
Ten tu jest osioł.
Tak.
A, czyli to jest osioł. Tylko nie kop nam auta. Idzie. Idź, ośle! Dobra, ziomeczki, trzeba przerzucić trochę kamieni. Pod pierwszym, no w zasadzie to mamy tylko wije. Nic specjalnego. Wielkość takiego wija wynosi aż 6 cm. Niewiele. I podniosłem właśnie kamień i nie wiem, czy widzicie, ale malusieńki Euscorpius właśnie zaatakował jakąś mrówkę z rodzaju Messor. Ojej, no w tym momencie. W zasadzie to dzięki mnie można powiedzieć, bo podniosłem kamień i dzięki temu spotkał tą mrówkę. Ale jest wyjątkowo mały, serio, ma nie wiem ile, ale patrzcie. A i słuchajcie, mamy cingulatę, ale piękna skolopendra. Ogólnie we Włoszech widziałem tylko raz w życiu dorosłą cingulatę. Ta raczej jeszcze nie jest dorosła, ale już jest wyrośniętą sztuką. No i strasznie miło z jej strony, że nam się pozwala oglądać, bo zazwyczaj jak podnosisz kamień, no to skolopendra momentalnie spod niego ucieka. O, słuchajcie, kapnęła się. Dobra, ruszę ją, znaczy szturchnę ją patyczkiem. No i zobaczymy, jak ona zareaguje na to. Ło! No i już jej nie ma. Szybka akcja. O, słuchajcie, znalazłem większą cingulatę, tylko możliwe, że już uciekła. Pokaż się. O, piękna. Jaka jest prześliczna. Zobaczcie na nią. No naprawdę okazała. Mhm. Nie no, zobaczcie, jakie ma ubarwienie. Przepiękne stworzenie. No i ta już jest naprawdę długa. Nie pokażę wam jej koło mojej ręki. Słuchajcie, nigdy nie widziałem takiego skupienia skolopendr we Włoszech. Bardzo ładne. Zawsze mnie cieszą te skolopendry. No pokaż się.
O kurde, patrzcie, znalazłem gniazdo mesorów, ale majory to mają takie głowy, że aż nie mogę wytrzymać. Natomiast bardzo mnie zastanawia fakt obecności tych drugich owadów, które no wyglądają trochę jak rybiki cukrowe. Ciekawe, że one sobie żyją w mrowisku razem z messorami. Ale jaja. Ktoś mi wytłumaczy, dlaczego tak jest? Ciekawe. Patrzcie, jak jest skubaniec wielki. Zobaczcie, a tutaj dla odmiany, no najprawdopodobniej, znaczy no nie, no ja obstawiam, że na bank to będzie gniazdo Eresusa. Postaram mu się troszkę rozwalić to gniazdo i może nam się ujawi jakiś bardzo ładny pajączek. O niech mnie kule biją, wyobraźcie sobie, że tutaj jest kokon Eresusów. O, widzicie maluszka? No patrzcie, co tu się dzieje. Bardzo, bardzo, bardzo dużo małych Eresusów. Generalnie to nie jest tak, że ja teraz zniszczyłem im gniazdo i one sobie nie poradzą, bo one i tak wychodziły już z tego gniazda, także po prostu wyruszą w świat. A to jest ciekawe znalezisko. Ktoś podpowie, do czego to należało? Do jakiejś osy może? Ale dziwne. Jak ktoś wie, to chętnie się dowiem w komentarzu. Patrzcie, w co ja prawie wszedłem. Ej, serio, byłem tak niedaleko. Przecież bym się zesikał ze strachu. To jest jakiś Argiope, czyli z rodziny naszych tygrzyków. Niemniej wygląda dużo bardziej egzotycznie. Trzeba przyznać. Jak z wielkością? Postaram się wsadzić dłoń za pajęczynę, <laughs> licząc na to, że jej nie dotknę. Nie no, za bardzo się boję, wiecie? Bliżej już dłoni nie zbliżę. Soróweczka. Moi drodzy, znalazłem pod kamieniem samicę Eresusa. Także tamte młode, które widzieliśmy, należały najprawdopodobniej do samicy gatunku, który już wam pokażę. Czy wy widzicie ten odwłok? Jeszcze nie. No to już ją wyganiamy. I chyba ją wezmę na rękę. Boję się trochę. Nie, no jest za duża. Ej, patrzcie na to. Zobaczcie, jaka ona jest <laughs> ogromna. Wejdzie mi na but? Fajnie by było, jakby stanęła. No jest to pająk wyjątkowo urokliwy. Ze względu na to, że jest taki masywny, powolny, nieskoczny. Krzywdy nam również nie wyrządzi. Co lepsze, nie jest również agresywny i jest mało jadowity. Natomiast, kurde, chyba jeszcze nie dorosłem do tego, żeby ją wziąć na rękę. Ale jest wielka, nie? No spójrzcie.
Dobra, ja ją odłożę do jej gniazda i na dzisiaj kończymy. Obecnie jesteśmy w Parku Narodowym, który się ciągnie na długość około 20 km wzdłuż wybrzeża. W związku z tym jest tutaj piach, a jeśli na podłożu jest piach, a w lesie rosną głównie drzewa iglaste, to jest straszny problem z poszukiwaniami, wiecie, bo to znaczy, że nie ma tutaj kamieni, nie ma co podnosić i to jest problem. Natomiast pierwsze, co znaleźliśmy, to jakiś mocno rozwalony szkielet. O, chwilę tu leży. Czy ktoś wie, kogo jest ta czaszka? Fajna, no. Wziąłbym, tylko mam tylko bagaż podręczny, więc niestety, ale raczej mi to na lotnisku nie przejdzie. Szkoda, bo fajna czaszka. Patrzcie, tu jest dalsza część szkieletu. I aż dotąd się ciągnie. Ale spoko. Mięsożerca jak nic. Niestety nie wiemy, do kogo należy. Tak to wygląda. Ciężko ze zwierzętami, serio. A gorąco jak pieron. Niemniej idę dalej. Nic tutaj nie znajdę, ziomeczki. Trzeba przyznać, że las jest piękny i tak super pachnie ta cała ściółka i to wszystko, co tutaj się znajduje. Problem jest taki, że tak jak wcześniej wspomniałem, nie ma ani kamieni, ani żadnych korzeni. W związku z tym praktycznie niemożliwym jest znaleźć coś poza messorami, czyli tymi mrówkami, które po prostu mają gniazdo bezpośrednio pionowo w ziemi. A dodatkowo wszędzie są krzyżaki, serio. Bez przerwy jakiś krzyżak na mnie ląduje. A uwierzcie mi, że nawet ja, lubiący pająki, nienawidzę wchodzić twarzą w pajęczynę, a tym bardziej jeszcze jak wchodzę twarzą w pajęczynę i potem gdzieś ten krzyżak na mnie ląduje i ja nie wiem, gdzie on jest. To ja też tego bardzo nie lubię. Także to tyle i widzimy się w jakimś bardziej urodzajnym w zwierzęta miejscu. Dobra, moi drodzy, nastała noc i nie chcę zapeszać, ale mam ochotę dzisiaj złapać tarantulę. Zobaczymy, co z tego będzie. A tymczasem dorwałem młodziutkiego gekona, z tego co kojarzę, to jest gekon turecki. Jaki mały szkrabek. Ładny, nie? Taki, no troszkę kolorowy. Taki róż, zieleń tutaj on przedstawia. Idź, maluszku. O, jaki jestem fajny. Dobra, idę dalej, ziomy. Chcę złapać tarantulę. Wow, powiedzcie mi, czym to stworzenie jest? Ja nie widziałem nigdy. Pierwszy raz widzę coś takiego na żywo. Co to za odwłok w ogóle? Długość ciała 4 cm. Jaki napchany, no nie. Szaleństwo. Patrzcie. Królowa. No królowa. Rójkowa królowa, nie wierzę w to. Słuchajcie, jestem w niebo wzięty. To jest jakiś camponotus. Natomiast jaki konkretnie, to nie wiem. Tutaj dla odmiany mamy małego gekona murowego.
Też jestem taki szkrabuś mały. Duże, słuchajcie, widziałem dzisiaj w takim opuszczonym budynku, ale skubane są takie szybkie, że to jest po prostu fizycznie nie da się ich nagrać. Natomiast maluszka się uda złapać. I pamiętajcie, jak łapiecie, znaczy ogólnie nie polecam łapać gekonów do ręki, ale jeśli już wam się zdarzy, to broń Boże nie łapcie ich za ogonki, bo momentalnie je odrzucą i to jest problematyczne dla nich potem nie mieć ogona. Także jak łapiemy, to najlepiej albo tak jak ja złapałem, albo jak jest większy, to tak między głowę a tułów właśnie. Ojejku, zostaw mnie. Zostaw mnie w spokoju, Kuba. Ja sobie tu biegam po trawie, a ty co? Ej, spójrzcie, tutaj jest mrowisko tych kamponotusów, których królową znalazłem. Ale piękny major, no zobaczcie na niego. Jest majestatyczny. Tutaj mają wejście do Mordoru. Ojej. Ja cię, ale się cieszę. Ej, znowu znalazłem tego dziwnego grubasa. No zobaczcie. Co to jest? Ej, no bez jaj, patrzcie. Czy mi się wydaje? Czy to jest królowa Messora? No nie, no bez jaj. Nie wierzę w to, słuchajcie. Złapałem dwie rójkowe królowe na jednym wyjściu. No po prostu zaraz chyba oszaleję ze szczęścia. Najlepiej. No najlepiej. Zobaczcie, trochę rozwaliłem gniazdo Messorom. Natomiast chcę wam pokazać, jak strasznie fajnie wygląda ich komora z jedzeniem. Zobaczcie. One sobie po prostu tutaj składają wszystkie <laughs> ziarenka i tak dalej. Całkiem nieźle to wygląda. Zaraz im oczywiście odłożę ten kamień. Postać larwalna Reduviidae, czyli pluskwiaka, z angielskiego Assassin Bug, to je kojarzycie. Na przykład ostatnio na filmie były u mnie pluskwiaki dwuplamy. No, ten wygląda dość ciekawie. Ej, zobaczcie, bo to jest dobry widok pod kamieniem. Dejm. Same gigantyczne prosionki i wije. Nieźle. Strasznie ich dużo. Moi drodzy, przed nami ostatni kadr w tym specjalu. Jestem właśnie w drodze na lotnisko i stwierdziłem, że jeszcze dosłownie na minutkę wkroczę w jakiś, no, taki półdziki teren, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. No i po 15 minutach podnoszenia kamieni bez rezultatu, ostatni raz, moi drodzy, jawi nam się tutaj, mam nadzieję, że nie uciekł, Euscorpius. Musicie przyznać, że takie skorpiony mają swój urok. Takie malutkie. Możemy go trochę podrażnić. No. No. Chwilę się nie ruszał, liczył na to, że się odczepię.
Dobra kochani, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że specjal wam się podobał i że zostawicie tą łapkę w górę pod spodem, a jeśli ktoś nie subskrybuje, to kliknie mniej więcej gdzieś tu. Trzymajcie się i do zobaczenia już na hodowli.